Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Płacząca kobieta, wtulająca się w stopy Jezusa, ocierająca włosami krople swoich łez, to jeden z najpiękniejszych obrazów w Ewangelii. Kim była, jaką ogromną miłość przeżywała, albo jak ogromne pragnienie prawdziwej miłości miała w sobie. Przyszła do Jezusa, żeby Go nawet słowem nie poprosić o przebaczenie. Ona po prostu zaczęła żyć czynem. Jej postawa to zadośćuczynienie. Dzisiaj bardzo często o nim zapominamy, a tak niewiele wystarczy, żeby popatrzeć na stopy Jezusa. Tamta kobieta nie miała odwagi, by popatrzeć w twarz Boga, ale miała miłość, która poprowadziła ją najlepszą drogą do Jezusa. Być jak ona, zawsze wtedy, gdy grzeszymy. Spróbujmy. Spowiedź poprzedzona chwilą trwania przed Bogiem, wpatrywania się w Niego, w Jego stopy. Nie wchodźmy do kościoła, do konfesjonału prosto od drzwi. Upadnijmy, przytulmy się, wsłuchajmy i potem idźmy do spowiedzi.